Okej, cześć, jesteśmy z Gabrielą z AtomStore. Słuchaj, pierwsze pytanie rozbiegowe. Który raz na targach eHandlu?
Ja osobiście jestem chyba piąty raz i to się tak mniej więcej zmienia. My jesteśmy prawie od początku z firmą, jako ogólnie firma, także już sporo tych razów było.
Okej, a powiedz mi, z czym dzisiaj przyjeżdżacie? Czym AtomStore się dzisiaj chwali?
AtomStore to platforma e-commerce dla dużych i średnich sklepów internetowych i my się dzisiaj chwalimy przede wszystkim technologią PWA, czyli naszą nową, która właściwie wchodzi od paru lat na rynek. Mamy już klientów, którymi możemy się pochwalić, też zachęcamy do tego, żeby sami klienci mogli przetestować to, co mamy na stoisku.
Super. A powiedz mi, jak wasi klienci mogą skorzystać z wysyłek wiadomości tekstowych?
Nasi klienci są zintegrowani m.in. z SMSAPI, więc tutaj polecamy właśnie pod tym kątem, żeby korzystali z tej możliwości, bo wiemy, że to przynosi rezultaty. Mamy wspólnych klientów, oni też nam rekomendują różne swoje własne doświadczenia, swoje polecajki, więc my też polecamy dalej.
Super. A powiedz mi, jaką prelekcję, jakie wystąpienie dzisiaj polecasz, jeżeli byś miała jedno tylko wskazać?
No to wtedy oczywiście bym wskazała nas, bo mamy wystąpienie naszego CEO Łukasza Ploteckiego o 14:00, więc też na pewno dużo ciekawych rzeczy i wskazówek opowie, ale tych wystąpień ciekawych jest sporo, zwłaszcza że jest kilka scen.
Jasne. Dobrze, widzimy się o 14:00 w takim razie. Dzięki wielkie.
Dziękuję.